Znajdujemy się na ELLE Style Awards 2022, a ze mną Lara Gessler. Cześć, Lara.
Cześć, hej.
Powiedz proszę, co jest dla ciebie taką kwintesencją marki ELLE, tego stylu magazynu?
Świeżość, kobiecość, trendy takie, które nie są wydumane i niepraktyczne, tylko takie praktyczne połączenie mody z życiem codziennym, pewna przystępność tej mody.
A twoja ulubiona marka?
Ja najbardziej lubię polskie marki, tak naprawdę, więc dużo by było wymieniać tak naprawdę.
Mhm. A powiedz w takim razie naszym widzom, co słychać u ciebie. No tu widzimy i składam w imieniu całych naszych mediów gratulacje. Powiedz w takim razie, czy coś jeszcze zawodowego poza tutaj tym aspektem prywatnym coś się dzieje, o czym możesz pochwalić i powiedzieć naszym widzom i się pochwalić.
Dzieje się cały czas, właśnie kończę e-booka wielkanocnego, który za chwilę jutro się ukaże. Oprócz tego współtworzę książeczkę z przepisami polsko-ukraińskimi dla dzieci. No i pracuję nad warsztatami online jeszcze, więc troszeczkę się dzieje, ale wiadomo, trzeba trochę spokoju, bo tu są rzeczy najważniejsze.
Dokładnie. A powiedz w takim razie, jeżeli chodzi o to wsparcie polsko-ukraińskie, o którym powiedziałaś, gdyby twoi fani, twoi followersi zapytali się ciebie, jak jeszcze mogą pomóc wesprzeć osoby uciekające z wojny, z Ukrainy, to co byś im powiedziała?
No ja cały czas w swojej pracowni wydaję posiłki, około 150 do 200 posiłków dziennie dla osób potrzebujących. Głównie są to osoby oczywiście z Ukrainy w tej chwili, gdzie mogą przyjść do mojej pracowni, zjeść sobie ciepły posiłek. Bardzo wielu zagranicznych szefów kuchni jest zaangażowanych, przychodzą do nas, gotują swoje regionalne potrawy, bo też wiedzą, jak to jest być nowym w Polsce i chcą trochę ciepła od siebie też dać.
Mhm.
Więc albo możecie powiedzieć, zaprosić waszych ukraińskich przyjaciół, żeby do nas przyszli zjeść, albo możecie przynieść produkty, z których możemy gotować, bądź wpłacić pieniądze na zrzutkę, to też jest zawsze super sprawa.
To ja zapraszam naszych widzów do obserwowania twojej aktywności w mediach społecznościowych, jeśli chcą być na bieżąco. A czego ci mogę życzyć?
Szczęścia, spokoju, zdrowia.
Do tego ci życzę samych sukcesów, no i pięknej przyszłości.
Dziękuję ci bardzo.